Osoby chore i, i emeryci po prostu będą szybciej umierali, bo to o to chodzi, żeby, żeby mniej wydawać na N F Z, będzie mniej wydawane na emerytury. To jest ich właśnie kolejny pomysł, żeby zubożyć osoby biedne, a te osoby chore, które nie będą miały dostępu do służby zdrowia, no powiedzmy wprost, będą umierały. Jeden dzień, jeden, statystycznie, jeden dzień opóźnienia leczenia chorób nowotworowych to jest o dwa procent mniejsza szansa na wyzdrowienie. I ci ludzie po prostu nie patrzą na to, że ktoś umrze, no bo oni sobie liczą, że umrą inni, bo oni mają swoje kliniki, oni mają pieniądze, żeby robić sobie prywatne badania, a ci, których na to nie stać, niech sobie radzą. I y, słyszałem wypowiedź y, pana ministra infrastruktury, widocznie też się zna na zdrowiu, który mówił, że no oni będą robili wszystko, żeby to jak najmniej dotknęło. No i już w tej samej wypowiedzi jest mowa, że dotknie to wszystkich ludzi, ale żeby jak najmniej dotknęło.